Witam, witam. We wtoreczek z rańca. No powiem wam, że wyjechałem z domu od siebie, bo jestem dzisiaj na starych miejscówach zeszłorocznych. Także trochę ujechałem. Wyjechałem z domu, było naprawdę bardzo przyjemnie. 7 stopni pokazało w aucie. A wziąłem jeszcze do plecaka, w razie czego bluzę i czapkę. Myślę, a nie będzie potrzebna, dzisiaj taka piękna pogoda. No i słuchajcie, przyjechałem na miejsce, no jest katastrofa, nie? <laughs> W porównaniu do pogody spod domu, że się tak wyrażę. 1 stopień ciepła i jeszcze taka jakaś mgła jest, powiewa wietrzysko. No trudno. Znaczy trudno, nie trudno. Chodziło się w gorszych warunkach. Mam dzisiaj do sprawdzenia taki, wątpię, żeby go było widać teraz dokładnie, ale jest taki zagajniczek i no w ten zagajniczek chcę się wbić. Piję herbatę do końca, nie zanudzam i zamelduję się przy pierwszym sygnałku. Na chwilkę słoneczko wyszło, ale to dosłownie na 10 sekund i zaszło, nie? Mam fajny sygnałek, zaraz go pokażę. A zobaczcie, to są chyba pozostałości po domach. Usypane jakieś hałda kamieni, nasypana, śmieszne drzewo na środku. Ale wieje. Dobra, wracam na miejsce. Już pokażę, co to wyszło, bo trochę jest pochodzone. Na początku wychodziły sygnały, coś tam się działo. Guzikowo. Pierwszy guzik, później była monetka III Rzeszy. Nawet fajny stan. No ogólnie 4 guziki wyszły. Same golasy. Same golasy, proszę ja was, zobaczcie teraz. No w końcu coś ciekawego i fajnego. Piękny medalik. Uszko w poprzek. Medalik będzie żyjący. W dobrym stanie. Teraz jest patyna na nim. I zaśniedziały taki, ale czuję w ręce, czuję pod palcem, że będzie dobrze. Wiecie co? <laughs> To, co się teraz wydarzyło, <laughs> to jest po prostu chyba raz na rok, nie? Warunki są ciężkie, bo kurde, patrzcie, co tutaj się dzieje. No, ale dobra, warto było, warto było, warto było.
Niesamowite, niesamowite. <laughs> To jest Fryderyk. I to, słuchajcie, będą 4 grosze. Pierwszy raz taką monetę widzę na żywo. Ale się świeci. Nie za dużo patyny, tutaj tylko na dole. A kurczę, ona dziabnięta jest na środku. Nie jest źle, ale jest dziabnięta. Chyba nie przeze mnie. Nie, stare jakieś sznyty. No pięknie, pięknie. Jak się ma tak cały czas dziać, to masakra jakaś. <laughs> Złożę kilka fantów do kupy. Nie ma nic ciekawego. Emocje zdążyły już <laughs> się uspokoić. Teraz wyciągnąłem takiego w miarę. Nie, z tej strony może lepiej. O tak. Takiego w miarę żyjącego prusaczka. Fenolka z Prus. I ten. Znowu guziki, nie wiem, o co chodzi z tymi guzikami. Żeby coś fajniejszego wyszło, to same te gadziaki gładkie, nie? I w fajnym stanie ziemia służy. Fenolek sztuk dwie, znaczy nominał 2 z cesarstwa z roku. A dobra, szkoda czasu. No, ale ładny stan tego fenolka, nie? Ciekawe, co to za koromysł jest, nie? Czy to ławka jakaś może kiedyś była? Jakieś nie, gdzie ławka? Jakieś postumenty betonowe. No, fajne, fajne miejsce, fajne jest. Jest ciekawe, urokliwe, ale powiem wam, zgubić tutaj to się można momentalnie, nie? I cały czas się rozglądam dookoła, mniej więcej, żeby nie popierdzielić terenu, <laughs> bo się ten młodniczek już skończył i troszeczkę się zapuściłem głębiej w las. Jakiś usyp z kamieni. Dobra. Lecimy dalej z koksem. Urodzaj na guziki. Dmuchańce, wydmuszki, nie, ja na to mówię. <laughs> Nie wiem, o co chodzi z tymi guzikami, tyle tych guzików tu wychodzi. Teraz to. Dosyć płytko, tylko rękoma odgarnąłem kamienie. Zagadkowe takie, co to może być, nie mam pojęcia. Kat, kan. CAN napisane jest. Ale nachylenie terenu. I tutaj budynki były, nie?
Głazy pozostało i to tyle. I przyroda pochłania wszystko, nie? <laughs> Śmieję się, bo zaraz wam pokażę, co wyszło. Poprzednio było 10 groszy i zapowiadało się na sreberko, ale to jest... No, przebija coś takiego, nie? No, zapowiadało się na srebro, ale to chyba jest coś guzikowate. Jakiś siekaniec. A śmieję się dlatego, że masakra. Przez duże M. Absolutnie nie mam pojęcia, co to jest, nie? Jest na tym. Tutaj. Ale to tylko mówię, przypomina mi to, nie? Być może jest to coś z krecarów. Kurde, ale moneta. Ja pierdzielę. Słuchajcie, nie przeciągam, bo ja się zaraz na to popatrzę jeszcze, nie przeciągam, bo za długi film będzie, nie? 92, bardzo wysoko. Jest chyba moneta, ale nie mówcie, że to będzie srebro. <laughs> Kurde, ale zabite. Momencik, ja zrobię pauzę, wezmę wodę i ten. I zaraz sprawdzimy. Markuwa srebrna? Kurde, nie wiem. Dobra, kończę. Słuchajcie, ja to będę zaraz jeszcze tutaj badał i ten. Aha, wracając do tego sreberka zagadkowego, dopatrzyłem się tam napisu albo Leopole, albo coś takiego. I podejrzewam, że chyba to będzie poprzednia moneta Leopold. Nie no, Markuwa jest.
Srebro chyba, ja pierdzielę, ale fant. Złożę w całość kilka fanciorów. Słuchajcie, sobie zdaję sprawę, że już z filmem chyba będzie przegięcie. Z ciekawszych rzeczy jakiś kamerka taka. To jest chyba było jakieś pokrętło zębate od zegarka. Oczywiście guziki. Wszystko kurde gładkie, nie, nic fajnego nie wychodzi z tych guzików, nie? Guziki. Moniak był jeden. Da się zauważyć, że to chyba jest fenol pruski, ale w stanie agonalnym. Przyjeżdżam do domu, idę do Totka puścić, nie? A, moment, moment. Momencik. Gdzie ja to mam? No jest srebro następne, to jest jakaś po prostu masakra, nie? Tu jest ten moniaczek. Sprzed tam 2 godzin chyba. Wygląda na... To chyba będzie to samo, co wcześniej znalazłem. Podobnie uszkodzone, ale masakra. Ja pierdziulę. Co za dzień. No, to samo, też 6. Tu jest szóstka i tu też jest szósteczka, nie? Kolejna hałda z gruzowiskiem. Jest monetka ciekawa, nie jest to srebro, ale ten wcześniej guzik i 5 Adolfów już umierających. I słuchajcie, jest teraz taki moniak z grupy zagadki. To nie są Prusy, za cholerę. Biedny stan. Ale zagadka, nie? Zobaczymy. No, do 82 dochodzi. No, korzeń, kurde. Nie ma tragedii, nie jest głęboko. Jest, kółko wyskoczyło. Tak? A nie, dupa. <laughs> A, dobra, nie przeciągam jakiś kapturek. No, zapomniałem jeszcze wcześniej pokazać takie ustrojstwo. Tu, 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 w lewo i zakręca, nie? Fajny jakiś taki mur oporowy. Czy co to mogło być? Tam jest ten mur i z tamtej strony obszedłem dookoła. Ja nie wiem, czy 5 minut minęło. No, niech będzie 5 minut. 1790 rok pański. Super, pięknie, pięknie, pięknie. <laughs> To już chyba jest piąte sreberko, piąte albo szóste nawet. Znowu parę fancików do kupy. Guzik. <laughs> Trzecia Rzesza, na szczęście nie cynkowa. Grosik. I tutaj w tej chwili myślałem, że już będzie kolejne srebro, bo się taki pazerny dzisiaj zrobiłem. <laughs> Ale to nawet nie jest moneta. Widać, zobaczyłem, jak wyskoczyło na ziemię, zobaczyłem ząbki, ale niestety ząbki nie w tą stronę, co trzeba. <laughs> Tu się zainstalowałem w takiej dziurze jakiejś, troszeczkę mniej wieje chyba, przynajmniej tak się wydaje. <laughs> Będę kończył, muszę jechać już. Jakieś telefony za mną dziwne są i ten. No i trudno, koniec. Garść guzików. Co ciekawe, wszystko praktycznie gładkie. O, tu się nawet jeszcze jeden schował. W środku. O, jeszcze coś wyskoczyło. I zobaczcie dalej, to nie wiem, co tutaj też jest. Było trochę monet. 2, 4, chyba 7. No i tutaj <laughs> gwoździe programu dzisiejszego, nie? 2, 4, 5 sreberek. To jest bardzo fajny, piękny medalik. Naprawdę to uwielbiam. Super medalik. W ciemno. Nie wiem. <laughs> No, był Fryderyk.
Markuwa. To będzie srebro chyba. No, markówka. Te dwa pod znakiem zapytania. Leopoldy chyba. 24. część talara. I to tyle. Nie muszę mówić, gdzie będzie następny wyjazd. Jaka będzie miejscówka następna. <laughs> No. Przepraszam Was za długość filmu, bo to jest masakra. Ale starałem się jakoś wszystko pokazać, mniej więcej co powychodziło, nie? Myślę, że tam będzie chyba z 15 minut. Będę starał się ciąć to, ograniczyć do minimum. I to tyle. Drzewo wygląda strasznie. Dobra, spadam na chałupę. Miłego tygodnia i dzięki za obecność. Trzymajcie się.